No cześć, witam was ponownie w naszej ulubionej grze. Dzisiejszy odcinek będzie raczej luźny, otworzymy sobie trochę paczek, zaczniemy ligę weekendową, zerujemy paczuchy, 5 razy 80 plus Cygankow. Troszeczkę już ulepszyłem naszą przyszłą gwiazdę, ale jeszcze nie do takiego stopnia, że mogę nim grać w pierwszym składzie. Ale myślę, że w następnym odcinku już będzie można nim normalnie grać. Lawrence i Baltimore 8584, no jest spoko nawet. Jeszcze raz, taka sama paczka, czy będzie walkout przynajmniej. Mamy to, pierwszy walkoucik, środkowy będzie to pani Little 86. Czy będzie podwójny? Pewnie nie, ale możemy poczekać. Miałem rację. Lezomer, okej, nawet spoko. Dwie wymienne paczki, dwie najlepsze za ważne mecze. Niech będzie najpierw ta. 80 plus gwarancja, czy wymienny walkout może? Na pewno. A tutaj 81 plus, nie, ale 8 piątka. 3 razy 83 plus. Poproszę walkout. Jezu! Fajnie, fajnie. No i z tej paczki drugi walkout musi polecieć. 2 razy 85 plus. Paczki były naprawdę super, ale na chwilę przerywamy otwieranie ich. Tak jak wam mówiłem, ten pan Nwaneri ulepszony do oceny 88. Wygląda fajnie, ale tutaj brakuje mu na przykład sztuczek, będzie miał 5 słabszej nogi. No było do wyboru, albo 5 sztuczek, albo słabszej nogi. No ja wybieram słabszą nogę zdecydowanie. Jeśli chodzi o playstyle z plusem, no to tutaj mu dałem ten, co ma Loftus Cheek, bo fajnie jak taka karta będzie dobrze panowała nad piłką, a drugim playstylem, jakim wybrałem, no bo wyszły tam nowe zadania, będą strzały z fałsza. W lidze weekendowej chcę zagrać Loftusem, ewolucją. W ogóle widziałem, że wyszła jakaś nowa ewolucja pomocnika i maksymalna ocena 88. Po tym jak zrobiłem tutaj Loftusa na 8-9. Nie wiem, jak on by wyglądał, nie chcę lepiej sprawdzać, bo kurde, mogę tego żałować, no ale kto wiedział, że wyjdzie jakaś lepsza, chyba lepsza, inna ewolucja po prostu. Neto wraca na skrzydło, możemy dać pana Nwaneri najwyżej na ławkę. Wiem, że kilka razy mówiłem, że tego Neto będę chciał za kogoś zamienić, ale w późniejszym etapie, jak nim tak grałem, grałem trochę więcej, to nie jest taki zły. Możliwe, że ten niedawny patch coś zmienił. Zaczynamy ligę weekendową. Kurde, nie wiem, czy zagram coś, bo nie znaleziono żadnego przeciwnika. Resetowałem grę. Możliwe, że jest to spowodowane tym, że PlayStation ma jakąś awarię. Udało się. Reset konsoli pomógł, także witamy pierwszego rywala. Pierwszy mecz w lidze weekendowej. Casillas na bramce, Konate, Mendy, Miller, Xabi Alonso, Mbappe, Rodrigo. Ma kim grać przeciwnik. Ajajaj, ależ tutaj podał do tego Müllera, ale dobrze Toure. Podaje do Haalanda. On jeszcze tutaj pięknie wykiwał wszystkich i podajmy. Aj, szkoda. No wiem, że tam Kylian Mbappe biegnie, ale <laughs> Cordoba na spokojnie go zatrzymuje. Czy będzie chciał podawać, czy jednak udało się mu strzelić, ale Casillas na luzie to ma. I teraz, czy w końcu uda się rywalowi? Nie uda się. Może teraz nam się w końcu coś uda. Neto. Musimy troszeczkę tutaj klepać, bo rywal naprawdę naciska na mnie w tej obronie. Let's go. Znalazłem pana Loftusa Chica, który podaje do Sokratesa i gol, proszę państwa, mamy to 1-0, pięknie. Jeśli brzmię troszeczkę dziwnie, to przepraszam, ale jest godzina za 10 pierwsza w nocy i nie chcę obudzić sąsiadów. Kylian Cordoba, Toure. Dobrze, ależ pięknie tutaj w obronie ciśniemy. Theo Hernandez, Sancho, może jakaś fineska na zielonym. No ładnie to leciało. Podaję do Erlinga Haalanda, czy on to przyjmie? O Jezu, to było piękne, piękne zagranie, 2-0. I teraz do Haalanda. Piękne zagranie, dawaj, strzelaj Haaland, no co tak się długo zbierasz? Jeszcze jest Bellingham, Neto. <laughs> Okej, skończyła się pierwsza połowa meczu, chciałem przejść do drugiej, ale rywal nie chce. Wyszedł, rage quit, 1-0 bilans. Jako przerywnik zrobimy sobie rozbudowę 85+, no bo EA nic tak naprawdę nie dodało, no jest stypa, nie ma paczek, ostatnio jak były 14 razy 82+, czy to były 83+, no nieważne, no nie ma ich. Trafmy kartę Future Stars, no nie, ale walkout jest, bo z tej pierwszej paczki nie było. Środkowy pomocnik będzie to Pedri, zapewne 86, ale może podwójny walkout w ramach rekompensaty jest. Niech będzie to ktoś dobry, 8-9 może, Katoto. Katoto 8-8, jest ok. <laughs> Paczka z jedną kartą rzadką. Coman? Chyba tak, no Bayern Monachium, no zobaczmy, proszę państwa. 87 Kingsley Coman wymienny. Tego to się nie spodziewałem, no jedna rzadka karta, dlatego nawet nie chciałem wam pokazywać tej paczki, ale no kurde. Oczywiście no nie jest to nic wyjątkowego, ale warto tutaj wam to pokazać. <laughs> Musiala, jeszcze z paczki 2 razy 82+, no ja pierdzielę, serio, takie słabe paczki, nie? A przed drugim spotkaniem przepalamy ostatni skład, 88 oceny ogólnej na Ronaldinho, 3 karty Future Stars lecą i teraz to już będzie naprawdę, naprawdę z górki. Czy w tej paczce będzie walkout? Proszę państwa, jest Inform. Junior Firpo na duplikacie. Wszystkie składy 89, 88 zostały kończone, teraz 87 w dół, także już niewiele brakuje do ukończenia Ronaldinho. No i przechodzimy do drugiego spotkania w tej lidze weekendowej. Teraz dla odmiany Mike na bramce jest Ronaldinho.
Putellas, Ham. No spoko drużyna. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest Sokrates, jest Erling Haaland. Podanie do Jadona Sancho i teraz pięknie znaleziony Jude Bellingham. Jadon Sancho. Znajdźmy kogoś albo może wlećmy na technice po prostu sobie. Jezu, jak to Mike wyjął. Dobra, dawaj do Erlinga Haalanda. Come on, let's go Erling. Erling, fineska, tak jest, mamy to 1-0. Byłoby to coś wyjątkowego, jakbym wygrał dwa mecze z rzędu na rozpoczęcie ligi weekendowej, bo nie wiem, czy to się w tej edycji wydarzyło w ogóle raz chociaż. I Lucio tutaj próbujemy przedryblować, no to nie jest dobry pomysł, Ronaldinho to już lepiej, ale Bellingham pięknie. Mija, Ham jeszcze odegranie, dobrze Cordoba, jest, mamy to. Dobrze Bellingham. Podanie do Sokratesa, power shot! Ach, zróbmy coś jeszcze, tutaj jest potencjał na wygranie tego spotkania. Ronaldinho, o Jezu, ale mnie zrobił i strzela brameczkę 1-1. Leci Jadon Sancho i po krótkim... Dobra, mamy rzut karny. Sokrates, strzel to dla nas, prawy dolny, mamy to. Erling Haaland do Sokratesa, bardzo dobrze i teraz Erling, power shot! Myślałem, że to będzie w bramce. Erling, ale ma dużo miejsca! Kurde, no ładny strzał. I jeszcze odegranie, jednak tutaj piłka się odbija pod nasze nogi. Neto, jest dobrze, jest dobrze. Naprawdę mamy sporo akcji w tym meczu i teraz Loftus-Cheek, Sokrates, Berba. Niepotrzebnie. Haaland, stąd! Jeszcze to zablokował, mamy rzut rożny. Dobra, mówiłem, żeby nie wrzucać, ale może teraz. <laughs> Ta, na pewno Turę strzeli z tego miejsca. Spróbujmy. Ojej, ależ tutaj podanie do Bellinghama poszło i teraz Loftus-Cheek, ewoluowany. <laughs> Robi to, proszę państwa, 3-1, no wszedł jak do siebie. Pedro Neto nie daje się tutaj, pięknie dribbling i fineska. Ach, ładnie. Theo Hernandez nie zatrzymał tego, niestety. Alexia Putellas 2-3. Co my robimy w tej obronie? No nie, proszę państwa, kurde, no tak łatwo i tak szybko tracimy dwie bramki. Sancho, Erling Haaland i zatrzymanie. <laughs> No dobi to Sokrates, chłopie, no ja pierdzielę, praktycznie pustą bramkę miał. Jeszcze tutaj lecimy na R1, podanie do Jadona Sancho, podaje do Neto. Neto z tej pozycji nie strzela. Niech wejdzie Xabi Alonso za Loftusa, może tutaj przydadzą się te podania prostopadłe i Leo za Sancho. Sokrates wbija w pole karne jak do siebie i... No ej, no kurde, chciałem do Haalanda, co to było? Leci rywal, leci... Niestety, kurde, no strzela mi bramkę, no tak nie miało być. Ojojoj, niedobrze, niedobrze, ale co robi rywal? Tam nie ma żadnych sztuczek.
Ja się nie nabieram na żadne sztuczki, proszę państwa. Dobrze, Ture, dobrze. Rafael Leao, wypruwaj do przodu, nie bój się. No kurde, faul, panie rywalu, to czerwona kartka, leciałem sam na sam dla pani. Dobrze, o to chodzi, panie sędzio. No to już niestety jest koniec, jeszcze rywal. <laughs> Kurde, myślałem, że mnie dobija. No trudno, przegrywamy, no mogłem to wygrać, to był mecz do wygrania, ale zakończmy ten odcinek w stylu, niech będzie jakaś karta Future Stars 2 razy 83 plus. No dobra, mamy jeszcze paczkę 2 razy 85 plus i z niej będzie karta Future Stars. Let's go! Albo i nie, ale chociaż walkout, bardzo dobrze, prawy obrońca, Karwa, Hal 86 i kto z nim? Bo ja wierzę, że ktoś z nim jeszcze przyjdzie, albo i nie. Brąz. Tak jak mówiłem, luźny odcinek, bilans 1-1 w UT Champions. Teraz raczej niestety nie będę miał jak nagrać końcówki, więc myślę, że widzimy się w nagrodach, ale postaram się przynajmniej nagrać, tak wiecie, bez żadnej reakcji i wam po prostu opowiedzieć, co się tam wydarzyło pod koniec. Dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, na razie.